Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Luxor i witam was w kolejnym odcinku z Beam N G Drive. Drodzy widzowie, w tym odcinku będzie również coś, co zostało
Siema, siema, siemaneczko, siemaneczko, to jest live'ik oczywiście. Live'ik stream oczywiście, każdy lubi, jak są live'y na kanale tym i właśnie subujcie kanał, w ogóle chciałem coś sprawdzić, w ogóle uczestnicy. No to tylko... Siemanko, witajcie i o, już na samym początku widać, że to będzie debiut. To będzie debiut z okazji dwudziestu subskrypcji. Tak, mordeczki, wbiliście pod tym filmem dwadzieścia łapek w górę. Wbijcie tutaj, koniecznie dając łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, ponieważ chcę, żeby tutaj było było coś fajnego na pewno. I chciałbym wam powiedzieć, że mam, że mam kanał gamingowy, także na który was zapraszam, subskrybujcie kanał, to będzie Samuraj Koks Games, więc także wbijajcie tam. I ostatnio była gierka. Gierka była, Minecraft był oczywiście. I też zaproponowali mi Mojang, że mogę sobie zrobić live'ika. Live stream dzisiaj będzie z okazji tych subskrypcji, tylko proszę wbijcie pod tym filmem dwadzieścia Siemaneczko, witajcie, ja jestem Samuraj Koks i witam was w kolejnym filmie na kanale, ale dzisiaj, jak widzicie, temat za mną będzie o światełkach. Lecimy. Okej, samo oświetlenie R G B już robi wielkie wrażenie. To jest oczywiście prezent dla was za dwadzieścia subskrypcji na moim kanale. Debiut dzisiejszy, dwadzieścia subskrypcji na moim kanale, oświetlenie R G B. I to bardzo, ale to bardzo profesjonalne. Także lecimy! Woo! Okej, okej, okej. I patrzcie, tak wygląda moje stanowisko komputerowe. Myślę, że się napracowałem, żeby zrobić szczególnie L E D y. Jak widzicie tu, w tym miejscu gdzieś tam, to białe tam widzicie? To jest właśnie y, kontroler, a czy żeby było, można było w ogóle przełączać cokolwiek. I, i tu, powiem wam, tu już dzieją się czary, ponieważ to, to jest zasilacz do moich tych R G B. I patrzcie, uwaga, uwaga na to. To jest R G B i tam kabelki widać i to właśnie jest całe R G B, w tym, na tym polega. Mamy tutaj oczywiście taki mm, przełącznik i tutaj jest czujnik, a tu jest przełącznik po prostu, żeby przełączać kolorki na, y, na samym biurku. No i oczywiście też y, to wyglądało tak, tak to w ogóle wygląda, a na dzisiejszy temat zarzuciłem wam R G B. A R G B się wiąże z tym, piszcie w komentarzach. Było dużo, ale to bardzo dużo filmów było na temat ym, kolorów R G B. I specjalnie ubrałem się na tą okazję w koszulę. Tak wygląda z tyłu. Także specjalnie ubrałem się na tą okazję. I chciałem wam y, podziękować za dwadzieścia subskrypcji na tym kanale, ponieważ to wy doprowadziliście do tej liczby, że ja bym chciał
Siema, siema, do tej gry z wirusem może wbić każdy, przelej hajs. Link do zbiórki masz w opisie. Nie bądź jak inny, rób, zarabiaj, przelewaj hajs na ludzi. Nutę zapamięta cała ekipa, ekipa, ekipa. Pierwsza nominacja.
Really care, 'cause I'm done. I don't real love is not fun. There's no emotion on my face, 'cause I'm not. I don't really.
Witajcie, z tej strony jest Melo i witam was w y, ważnym, w ważne info, także y, niedługo rusza już, y, niedługo już y, y, rusza event z okazji dziesięciu subskrypcji. Jestem na przystanku, bo czekam na kolegę. Y, I właśnie to było dla was ważne info, że niedługo wbijasz special z okazji dziesięciu subów. Wczoraj był odcinek z Minecrafta, jeśli jeszcze nie wbiłeś, mordeczko, to wbij. No i tam możesz zostawić y, subika z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę zostawić i napisać w komentarzu, co najbardziej lubisz w Minecrafcie. Także elo!